Podczas niedzielnych spacerów na działce zawsze mijamy taką dziką jabłonkę. Owoców nikt tam nie zbiera, spadają na ziemię. Ja postanowiłam wykorzystać przynajmniej część tych owoców i przerabiam je na ocet. Zbieram takie, które jeszcze nie opadły, ale jeśli wy w swoim ogrodzie macie takie owoce, które już leżą na ziemi i nie za bardzo nadają się do bezpośredniego spożywania, to też dobrym pomysłem jest przerobienie ich właśnie na taki naturalny, domowy ocet.
Do przygotowania octu z jabłek będziemy potrzebować oczywiście jabłka, słoik, w którym będziemy ten ocet przygotowywać, nóż do pokrojenia jabłek, gazę, którą użyjemy do tego, żeby przykryć słoik, żeby nam się nie zalęgły muszki owocówki. I oprócz tego będziemy potrzebowali wody z cukrem.
Jeśli, tak jak w moim przypadku, owoce były zbierane prosto z drzewa, albo jeśli nawet już opadły, ale nie są brudne od jakiejś trawy czy od ziemi, to nie trzeba ich myć. Ocet powstaje w wyniku fermentacji, a na skórkach jabłek znajdują się naturalne drożdże, które ten proces fermentacji wspomagają. Jabłka kroimy na małe kawałki i umieszczamy luźno w słoiku. Ja tutaj oddzielam gniazda nasienne, ale właściwie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również je użyć. Po pokrojeniu jabłek przygotowujemy zalewę w proporcji 1 łyżka stołowa cukru na szklankę wody. Ja tutaj mam mniej więcej litr wody, więc dodałam 4 łyżki cukru. Całość zagotowujemy i zostawiamy do ostygnięcia. Roztwór można oczywiście przygotować przed pokrojeniem jabłek, ale ja zawsze o tym zapominam. Dopiero jak trzeba te jabłka zalać, to się okazuje, że czegoś mi brakuje. W każdym razie, jak już mamy oba składniki gotowe, i owoce, i roztwór, wlewamy wodę do słoików, nie bardzo pełno, ponieważ podczas fermentacji napój będzie bąbelkował i coś tam mogłoby nam się wylać. Słoiki przykrywamy gazą, ewentualnie ręcznikiem papierowym, w każdym razie czymś, co uniemożliwi dostęp muchom, a jednocześnie pozwoli na dopływ tlenu. Jeszcze jedna uwaga techniczna a propos tego tlenu. Słoik, który widzicie po prawej stronie, jest lepszy od tego po lewej, ponieważ ma szerszy otwór i tego tlenu do środka dostaje się więcej. Dobrze wybierać takie słoiki, które właśnie nie są wysokie i smukłe, bo wtedy ten proces fermentacji przebiega trudniej i wolniej.
Co 2-3 dni musimy zdjąć gazę i przemieszać zawartość słoika, ponieważ jabłka, które wystają ponad powierzchnię wody, by nam spleśniały. Po kilku dniach zauważycie pojawiającą się na powierzchni pianę. Jest to jak najbardziej naturalne i pożądane zjawisko.
Chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Może się zdarzyć, że podczas produkcji octu na powierzchni pojawi się taki glut, albo mówiąc ładniej kożuch. Jeśli jest gładka, nie ma takich pleśniowych włosków i nie pachnie jak pleśń, to znaczy, że mamy do czynienia z matką octową. Matka octowa to twór pozytywny. Składa się z celulozy i bakterii octowych. Możemy ją zebrać i dołożyć do produkcji octu kolejnym razem. Wtedy procesy fermentacyjne będą przebiegały szybciej. Mniej więcej po 2 tygodniach, przy czym czas ten zależy od wielu czynników typu ilość cukru, ilość drożdży, kwaśność jabłek, temperatura zewnętrzna. W każdym razie mniej więcej po takim okresie możecie zauważyć, że pęcherzyki powietrza na powierzchni zaczęły zanikać. Odcedzamy płyn. Owoce możemy wyrzucić na kompost, zawierają dużo bakterii, w związku z czym będą świetnie wspomagały procesy kompostowania. A ocet wlewamy z powrotem do słoika na kolejne 2 tygodnie. Znowu przykrywamy gazą. Jak widzicie, na tym etapie płyn jest jeszcze mętny. W ciągu tych najbliższych 2 tygodni wszystkie procesy się zakończą i stanie się on bardziej klarowny, osady opadną na dno. Kiedy wszystko jest już gotowe, ocet przelewamy do buteleczki, najlepiej z ciemnego szkła, i przetrzymujemy w ciemnym miejscu. Dobrze także zaetykietować buteleczkę. Na etykiecie umieszczamy datę produkcji i owoce, z jakich został wykonany ocet.
Poniżej w opisie znajdziecie skrócony przepis na wytworzenie octu oraz kilka linków do stron podających zastosowanie octu. Zapraszam także na mojego bloga burakiewka.pl.